Coś się kończy, coś zaczyna, każda chwila ma swój klimat.
Klimat ja.
Popatrz na nas, popatrz na czas, płynie. Nie unikniemy tego, co jest napisane, że po nocach przychodzi zawsze ranek.
Płynie ja.
Co z nim zrobisz, jak się zachowasz? Możesz pomóc lub możesz coś przeskrobać. Jestem tutaj parę dobrych lat. Nie jestem święty, ale wiem co i jak. Zawsze znałem się na ludziach sam. Sam się potknąłem i pokonałem strach. Teraz już nie czuję żadnych złych emocji. Od pewnego czasu układają się te klocki. Wszystkie złe momenty oddałem w dobry hosting, a jutrzejszy dzień z pewnością mnie wzmocni. Nawet gdy dziś skończy się, nawet gdy noc skończy się, jutro też jest nowy dzień, jutro też będzie dla nas spoko. Nawet gdy dziś skończy się, nawet gdy noc skończy się, jutro też jest nowy dzień.